Cześć, tu Maciek Ziegler z sukces studio kropka p l. Jak zacząć działać w copywritingu? Oto pytanie, które coraz częściej dostaję. No, nie jestem od tego specem wprawdzie, bardziej jestem człowiekiem, który zajmuje się bardziej S E O, S E O-wcem i super specem może od tego nie jestem, no ale no, fakt faktem od prawie dziesięciu lat tworzę artykuły, piszę je, no i te artykuły są jednak czytane. Dalej przynoszą jakiś ruch. Mam taką jedną stronę, gdzie przestałem pisać artykuły no, już kilka lat temu, a dalej jest po kilkanaście tysięcy osób, które wchodzą na tą stronę, chociaż już ją dawno miałem wyłączyć. Już tych usług, które ta strona reklamuje, praktycznie nie świadczę, a jednak dalej tam ludzie wchodzą. No cóż, może znajdują jednak tam ciekawe treści. Cóż, tak pewnie jest, ale jak teraz podejść do tego, co chcę dzisiaj Ci przedstawić? Chcę Ci dzisiaj przedstawić podstawy. Jak do tego podejść, jak to robić, na co zwrócić uwagę, przy tym, jeżeli chcesz zajmować się copywritingiem. O tym wszystkim będzie w dzisiejszym filmie. Zapraszam Cię po prostu do oglądania części merytorycznej tego filmu. sukces studio kropka p l. Osiągnij ze mną swój sukces w biznesie. Cześć, nazywam się Maciej Ziegler. Na co dzień jestem właścicielem firmy, w której razem ze współpracownikami staram się zapewnić kompleksowe wsparcie moich klientów, począwszy od dobrej strony internetowej, budowę, naprawę lejków sprzedażowych, obsługę social media po wideomarketing. Zakres moich zainteresowań to wiedza dotycząca sprzedaży, marketingu, prowadzenia biznesu w sposób uczciwy i rozważny oraz rozwiązań informatycznych, które to ułatwiają. Z wykształcenia jestem informatykiem, więc w materiałach, które przygotowuję i udostępniam, często usłyszysz o nowoczesnych technologiach i o tym, jak wykorzystywać je w swoim biznesie. Dzielę się tutaj wiedzą, zdobytym już przez lata doświadczeniem i umiejętnościami, które zdobyłem, naprawiając biznesy moich klientów. Rozpoczęcie pracy w copywritingu może być ciekawą przygodą Twojego życia, może na pewno wpłynie na Ciebie rozwijająco, na pewno dzięki temu poszerzysz swoje horyzonty, na pewno zdobędziesz ciekawe doświadczenia. Te doświadczenia bardzo Ci się przydadzą, bo wbrew pozorom to, co się mówi, że a, bo tam sztuczna inteligencja będzie pisała teksty, że już pisze sztuczna inteligencja teksty.
Te teksty nie są tak dobrze dopracowane i nigdy nie będą tak dobrze dopracowane, jak jest w stanie to zrobić człowiek. O tym najlepiej, jeżeli chcesz wiedzieć więcej, jak bardzo człowiek może pisać lepsze teksty od sztucznej inteligencji, omawiam w innym filmie dotyczącym copywritingu. Polecam Ci jego obejrzenie, bo tam przekonasz się, jak dużo człowiek, dużo argumentów przedstawiam, w których po prostu człowiek jest lepszy od maszyny. I to nie tylko jest lepszy, ale jest nie do pobicia przez maszynę, więc warto sobie to obejrzeć. Bo jeżeli ktoś ci będzie mówił, że pisanie nie ma przyszłości, gada bzdury. Zawsze to będzie potrzebne, tylko będzie trzeba lepszych od tego specjalistów. Takim specjalistą możesz zostać. Takim kimś możesz być i ty. Kwestia tego, czy będziesz potrafił, potrafiła z tego skorzystać. W takim razie zapraszam Cię teraz do obejrzenia dalej tego filmu, gdzie w poszczególnych punktach wymienię, na co warto zwrócić uwagę, jeżeli chcesz być dobrym copywriterem czy copywriterką. Zapraszam dalej do pierwszego punktu. Zrozumienie podstaw copywritingu. Ważne jest tutaj odpowiednie podedukowanie się, zrozumienie tego, jak to wszystko jest poukładane, na co warto zwracać uwagę, co wykorzystywać, jakie narzędzia są, w jaki sposób możesz z tego skorzystać, co możesz w tym kierunku zrobić. Te rzeczy są kluczowe do tego, aby być dobrym copywriterem, copywriterką. Tu mega na to naciskam. Poznanie dokładnie zawodu, poczytanie, pooglądanie filmików na ten temat, rozszerzenie swojej wiedzy. Tutaj no, polecam materiały, które są na moim kanale na ten temat. Kilka z nich się już ukazało, kilka z nich w najbliższym czasie się ukaże. Zapraszam, obejrzyj, bo to może Ci dużo dać. Dużo wniesie to do tego, jeżeli zaczynasz dopiero w tym temacie działać. Sporo ciekawych rzeczy pokazuję i przedstawiam. Punkt drugi. Czytaj dobre teksty. Zobacz, jak piszą inni. Ja na przykład wykorzystuję do tego newslettery.
Zapisałem się na kilka, właściwie kilkanaście. Z kilku zrezygnowałem, ale te, które wykorzystuję, mega dużą wartość mi dają. Dużo ciekawych rzeczy się z nich dowiaduję. Patrzę, jak wygląda struktura, jakie sztuczki wykorzystuje autor, aby przyciągać czytelnika do tego, aby był w stanie czytać więcej tych tekstów, żeby bardziej poznawał to, co mu przedstawiamy. Świetna, świetny sposób, wykorzystuj to czytanie cudzych tekstów, ale pod kątem takim profesjonalnym. Na przykład, podam to na przykładzie operatora kamery. Ponieważ zajmuję się filmowaniem też i amatorsko, i w pewnym momencie zawodowym życia też zawodowo się tym zajmowałem. Zwracałem uwagę na filmach, czyli dalej zwracam, takie zboczenie zawodowe, jak to się mówi, zwracam uwagę na to, jak ta kamera pracuje, czy była na górze, czy na dole, czy z prawej, czy z lewej, czy był ruch kamery, czy kamera stała w jednym miejscu. Te wszystkie rzeczy wpływają na moją wiedzę, jak ten operator pracował, jak to wyglądało. I w ten sposób uczę się, jak sam to powinienem robić. Podobnie jest z tekstami. Podpatruj lepszych od siebie. Czytaj teksty ludzi, którzy to dobrze piszą i wypisuj sobie cechy, poznawaj ich warsztat, poznawaj techniki, z których korzystają, narzędzia, z których korzystają, środki wyrazów, tego typu rzeczy. To jest naprawdę mega doświadczenie. Czytaj, czytaj, czytaj i jeszcze raz czytaj. Nauka wykorzystywania zasobów to świetny sposób, bo to, co wcześniej wspomniałem, możesz czytać teksty, możesz zapisać się na newslettery, możesz korzystać z kursów online. Prawdopodobnie ja też stworzę taki kurs, który będzie kursem pisania i copywritingu, bo widzę, że jest potrzeba na rynku takich kursów i potrzeba takich rzeczy, więc myśl o tym, żeby z czegoś takiego skorzystać. To dużo ci da, dużo wniesie do twojego życia, jeżeli stworzysz takie materiały, które o tym mówią, które, kiedy stworzysz materiały, które będą wnosiły tego typu wartości do twojego życia. Także polecam. Sposób jest świetny. Korzystanie z różnych zasobów, cały czas rozwijania się, to mega dużo wniesie do tekstów, które będziesz tworzyć.
Tak jak w sporcie, z copywritingiem jest tak, że trzeba ćwiczyć. I to cały czas. Cały czas pisząc teksty, tworząc, ale nie opierasz się, że tylko jeden typ tekstów. Twórz nagłówki, twórz różnego rodzaju teksty reklamowe. Nie ograniczaj się do jednego pudełka. Nawet jeżeli masz zamiar zajmować się jedną branżą, pozwól swojemu mózgowi na takie małe szaleństwo, wypróbowania rzeczy z innych branż. Po drugie, tu jest ciekawostka, bo czasami takie branże są takimi skostniałymi monolitami. I na przykład wprowadzając do branży dietetycznej wiedzę z zupełnie niepokrywającej się branży, powiedzmy, związanej z motoryzacją, wnosisz powiew świeżego powietrza, powiew, wnosisz coś, czego tu jeszcze nie było. A że można te rzeczy łączyć, jest na to mega dużo przykładów. Najlepszym przykładem, postaram się mega w skrócie, chociażby połączenie medycyny z motoryzacją. Czy wiesz, że w pewnym szpitalu stwierdzono, że wprowadzając rzeczy, które są wykorzystywane w wyścigach Formuły jeden, gdzie mamy w mega szybki sposób wymianę koła, zatankowanie, przetarcie szybki i w ogóle nie wiem co tam jeszcze, to to po przeniesieniu na salę operacyjną i na opiekę pooperacyjną pacjenta okazało się, że przeżywalność pacjentów wzrosła o ponad siedemdziesiąt procent. Wystarczyło tylko dokładniej opracować procedury, dopracować te rzeczy, które tam w pit stopie są dopracowane do, co do ułamków sekundy. Można? Można. To w takim razie czego nie wykorzystywać tego w Twojej pracy? Zbuduj portfolio. Pisanie tekstów to jedno, a tworzenie swojego portfolio to drugie. Pisanie tekstów na poszczególne strony, na poszczególne podstrony powoduje to, że tworzysz sobie bazę, którą potem możesz pokazać innym potencjalnym klientom. Tak potrafię pisać teksty. Podoba się? Chcecie z tego skorzystać? Proszę bardzo. Nie podoba się? Nie chcecie z tego skorzystać? Trudno. Tutaj tak to wszystko działa, że tworząc kolejne teksty, na pewno chcesz też swojego rozwoju, chcesz zdobywać nowych klientów w pewnym momencie. Więc jeżeli tak, stwórz sobie to portfolio. Twórz miejsce, gdzie potem potencjalnym klientom pokażesz, jak to wygląda. No, Najprostszy sposób to na przykład założyć sobie konto na LinkedInie i tam wrzucać teksty, które właśnie udało Ci się napisać. Świetny sposób i zarazem sposób, dzięki któremu pokazujesz swoje umiejętności. Bardzo dobry sposób. Polecam. Otwórz się na feedback. To informacja zwrotna, którą otrzymujesz. Nie odbieraj tego jako krytyki, że coś robisz źle. Bardziej odbieraj, że no owszem, robisz coś źle, ale dzięki temu, że dostajesz taki sygnał, możesz to poprawić i zrobić lepiej. Bądź mega wdzięczna, wdzięczny osobom, które dają ci ten feedback, bo to powoduje to, że możesz stawać się lepszym. Bez tego nie będziesz lepszym, nie będziesz lepszą. To tylko niektóre osoby zwrócą ci na pewne niuanse uwagę. Najczęściej ludzie po prostu zamkną twój artykuł i go nie będą czytali. Nie wiesz dlaczego. Co im się nie spodobało, co było nie tak. A jednak jak dostajesz ten feedback, to jest to mega rzecz i mega to dużo wnosi do tego, co tworzysz. Kolejny punkt to poszukiwanie klientów. Tutaj, jeżeli robisz dobre rzeczy, ludzie cię będą sami polecali. Możesz założyć własną agencję copywritingu i we trzy, cztery osoby stworzyć coś takiego. Możesz też pracować jako freelancer praktycznie z każdego miejsca na świecie, co jest piękną rzeczą w tym zawodzie, bo pracując jako freelancer możesz być praktycznie wszędzie. Tutaj wiele osób, które zajmują się karawaningiem, życiem, live vamp czy inne tego typu rzeczy, właśnie piszą teksty, bo to pozwala im na pracę wszędzie, z każdego miejsca na świecie. To jest fajna sprawa i ciekawe doświadczenie. Zachęcam Cię do tego. Bądź na bieżąco. Świat cały czas zmienia się. Wchodzą nowe rzeczy, nowe narzędzia. No popatrz, jeszcze dwa trzy lata temu kto myślał o czymś takim, że ChatGPT może wspierać dobrze copywritera w jego działaniach. Że często stworzy siedemdziesiąt pięć procent tekstu, który trzeba zrobić dla klienta. A ty musisz dodać tylko te dwadzieścia pięć procent. To już nie jest dużo, ale to są rzeczy, nad którymi się trzeba bardziej skupić. Trzeba doszlifować ten tekst, zrobić z niego coś idealnego. Warto się rozwijać, warto się tego uczyć, warto się tego dowiadywać, warto wiedzieć, jak to robić. Dlatego polecam Ci mega właśnie tego typu rozwiązania.
Wartość i uczciwość. Pamiętaj, że warto zawsze uczciwie traktować swoich klientów. Dawaj wartość w tekstach, ale bądź też uczciwa wobec klientów, czy uczciwy wobec klientów. Tutaj pracujesz na swój wizerunek. Często pracujesz na swoim wizerunku, bo to jesteś ty, pani Ksińska, która naprawdę robi dobre rzeczy. Branża jest taka, że jest spora konkurencja, ale zarazem takich naprawdę topowych gwiazd nie jest za dużo. Tworząc to naprawdę dobry sposób, tworząc to w odpowiednim stylu, jesteś w stanie rzeczywiście wznosić się mega wysoko. Korzystając z odpowiednich narzędzi, możesz to robić naprawdę świetnie. Więc staraj się to wykorzystywać, staraj się to robić tak, aby rzeczywiście działało to na mega wysokim poziomie, żeby twoje nazwisko coś znaczyło, żeby było takim synonimem jakości. Dbaj o swój wizerunek, dbaj o to, co spod twojej ręki wychodzi, żeby rzeczywiście to było odpowiedniej jakości, żeby rzeczywiście może nawet udać się wypracować swój styl, że będzie wiadomo, że o, to chyba ta osoba konkretna to napisała. Tego Ci życzę. Wypracowanie wręcz własnego stylu. Podsumowując, copywriting to coś, co rozwija się wraz z doświadczeniem. To ciągły rozwój powoduje to, że Twoje materiały są coraz lepsze, że Twoje materiały są coraz ciekawsze i do tego Cię namawiam, żeby właśnie takie materiały udało Ci się tworzyć. Niech udaje Ci się to zrobić tak, jakbyś chciał, tak jakbyś chciała. Niech udaje Ci się to rozbudowywać tak, aby rzeczywiście to, co tworzysz, było świetne, a nawet coraz lepsze. Tego Ci oczywiście życzę. Życzę Ci powodzenia w tym, aby Ci się udawało tworzyć teksty, które będą rzucały niemalże ludzi na kolana. A teraz, no cóż, czas kończyć ten film. Bardzo Ci dziękuję, że udało Ci się dotrzeć aż do tego momentu. Jeżeli film Ci się spodobał, poproszę tą łapkę w górę. Naciśnij przycisk subskrybuj oraz symbol dzwoneczka. Dzwoneczek spowoduje to, że będziesz dostawać powiadomienia o kolejnych filmach, które pojawią się na moim kanale. A mój kanał to SukcesStudio pisane razem.
Tam znajdziesz mnóstwo ciekawych filmów, które myślę, że mogą Cię zainteresować. Na pewno mega rozbudują Twoją wiedzę na temat marketingu, a to może Ci być bardzo przyda- potrzebne do pisania tekstów. Jeżeli wolisz wersję tekstową, oczywiście też taką mam i nawet chętniej tam powinno się, bardziej Cię tam zachęcam do zajrzenia, bo tam jest to wszystko bardziej poukładane. Niestety YouTube nie pozwala na poukładanie tego tak, jakbym chciał już w tym momencie. Musiałbym cały kanał rozwalić i przerobić, czego już nie chcę robić. Więc zapraszam Cię na moją stronę internetową. Tam poukładane jest wszystko w poszczególne kategorie i w poszczególnych kategoriach i podkategoriach możesz znaleźć odpowiednie treści, które na pewno by Ci się przydały. Zapraszam, zaglądaj tam. Jest to wszystko super ułożone, a artykułów jest dużo. Zawierają też odnośniki do filmów na YouTubie, więc wszystko, co jest na YouTubie, tam jest, ale tam też są jeszcze dodatkowo różnego rodzaju artykuły, które uzupełniają informacje, które staram się przekazać. Na dzisiaj to wszystko, co chciałem pokazać w tym filmie. Dziękuję Ci bardzo, życzę wszystkiego dobrego, powodzenia. Naprawdę trzymam za Ciebie kciuki i życzę Ci powodzenia w zdobywaniu doświadczeń, zdobywaniu klientów, podbijaniu świata. Niech Ci się wszystko ułoży jak najlepiej. Tego Ci życzę. Trzymam za Ciebie kciuki, że właśnie tak będzie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.